Ja Kuźwa, ludzie nie.
Dobra, działa stream.
Same Ruski.
Musiałem grę na nowo włączyć.
Uwaga, że ci pod prąd zapierdala. Co tu się odpierdala, stary? <laughs> O kuźwa, co się odjeba.
Dobra, jedź.
Widziałeś, co tu się odjebało?
Sama naczepa pojechała. <laughs>
No to chuj do naczepa, ale gości pod prąd jebał. Ciekawe, teraz nie wyjadę, kurwa. No dawaj, stary, dawaj, skania. Gdzie ty się zapierdala 20 osób jest.
Dobra, więc jeszcze raz. Siema wszystkim.
Ciekawe, co będzie dalej.
Robimy szybkiego streama z Landowki śmierci.
Ruski lecą, <laughs> Co tu się odpierdala?
A później wieczorem zrobimy dłuższego streama.
Aragon. Kicket by Aragon. Aragon. Skikował kogoś.
Paragon. A cóż to nazwy jakiś władca pierścieniowy.
Kogo on skikował? Russian Express coś tam. Siema naczepa stoi.
<laughs> To w ogóle sama naczepa Jezu, mało już zniknęło.
Na poboczu.
O, pięknie, dobra, czyli teraz akrobatika.
Dance Trance. <laughs> Chyba dance, a nie dance. Jedzie Dance Trance. Uwaga, scoutem.
Jakby ktoś chciał w ogóle do spedycji, to mamy rekrutację.
Ja pierdzielę, Dance Trance.
Zapraszam.
Ksofa, Ksojong, Ksojang, Ksofa i Lili. Jakiś konwój jedzie.
Lili, no co to ma być LOL? Co to ma być za LOL? Ja się pytam. Co to za LOL ma być?
Chiniole.
To już... No to są postacie z LOL. Nie. Jak ja mam to zrobić? No bez żartów, jak ja mam zrobić ten szybki? To ja muszę na sobie dać.
Ale teraz się fajnie jedzie, jak nie zacina gry, nie?
Się zaczęło.
Ale mało ludzi, nie?
A tak na tej lądówce to co mnie zacięło, to ktoś mnie w dupę wjeżdżał, nie?
O, Niko. Siema, Niko.
Ja, Frugo, zaraz tu na TS-a przyjdę, ja na chwilę idę na inny TS.
Okej. Tam jest do nich, ta?
Ta, zobaczysz, czy tamten jest.
User disconnected from your channel.
Dobra, pięknie. 28 sekund, no super. Cóż to takiego?
Ale twój, co ten tabulator miał, znaczy ten tag player, by. Dawaj Skaniula, ciśniesz. Bo cię jakieś słabe Volvo dogania.
No, tylko 600 koni mam.
Ja mam 540 mam na moim Volvie, na tym, na drugiej firmie.
Ciśniesz.
Ale mogę mieć nawet 300 koni, byle tych lagów, nie? Nie mam. To jest piękne. Jedziesz i wiesz, że ci nikt w dupę nie wiedzie.
A też na razie lagów nie mam. Uwaga, scout stoi na uboczu.
Jedziesz i... Przedtem myślałem, kurwa, no to... Było bez sensu w ogóle jazda, nie?
O, w dupę.
Na tamtym profilu.
Mhm.
Co 2 minuty lagi, <laughs> co chwilę ktoś ci w dupie siedział, kurwa. A teraz fajnie płynnie wszystko idzie.
German na środku drogi stoi scoutem.
Naprawdę?
A się gościu zaraz w niego w dupi. Nie, ja spierdalam. Gościu, nie!
Dobra, bez Jedź, wjeżdżaj w niego, wjeżdżaj!
Co debil, środkiem drogi.
Wjeżdżaj w niego! Dawaj, dawaj!
Jo! To się odjebało, stary.
<laughs>
<laughs>
Gościu chyba nie wyhamował i go aż go podrzuciło do góry, a ja prawie w niego wdupcyłem.
Wjeżdżaj w niego, wjeżdżaj w niego, wjeżdżaj w niego. Wjeżdżaj w niego.
Widziałeś, Roberto?
Co to
Jak mu
Nie, bo byłem skupiony
jest?
zajebał w dupę?
na zakręcie.
Co ja nie wnikam, co tam będzie, co tam się dzieje. Wiecie co, ja się obawiam, co wy tam robicie.
<laughs> Jak mu zakurwił. Chyba przy 130 czy tam więcej, jak zajebał w niego, aż go podrzuciło. Że na mój pas wyleci. Nie wiem, czemu oni tu lubią jeździć, kurwa, na te zatoczki takie.
No, w chuj ludzi tak jeździ.
Chujowe to jest, nie?
Oni sobie wjeżdżają, stoją i pierdolą później głupoty na CB tylko.
A mój. A mój przejazd. No.
Ostatnio, kurwa, pół dnia koleś tutaj stał, nie?
Chyba otwarty jest Lawan. Bo ja przyjechałem.
No, otwarte, otwarte.
No ja jakiś gość tak coś kombinuje, zatoczki wyjeżdża chyba.
To go zmiota najwyżej.
<laughs> Trochę mi szkoda expa, no bo level chcę bić, ale kurwa. Co będzie, no to chuj.
Nvidia GTX jedzie. Tego gościa skądś kojarzę, chyba go widziałem.
Jak skąd niby kojarzysz Nvidia GTX-a?
No nie, no, gdzieś go widziałem.
Na internecie.
Kiedyś chyba na landówce też.
Wiesz, na internecie zawsze można wyjrzeć.
Nie!
Wiesz, ja nie muszę patrzeć na internet.
Na landówce go kiedyś widziałem.
Wystarczy, że zdejmę obudowę.
Ten nick.
Uwaga, jaki scout leci. Od tyłu.
Jeden go dogonił.
Wystarczy, jak zdejmę obudowę.
Uważaj, będzie cię wyprzedzał zaraz.
M-Power to jest ten?
No.
Już mnie wyprzedza, kurna.
A co, on jest niebezpieczny?
<laughs> Nie, normalnie przyjechał. O fuck, co on odjebał. Wiele Dominika zadupcył.
No ja ci powiem, te skauty ogólnie są niebezpieczne wszystkie, nie?
Tak, ja tu bym chciał zabić konwój, nie wiem kiedy może. Może w sobotę.
I takich 300 typa.
W sobotę zrobić tego, skautami tutaj, pilotami jechać. Konwój firmowy.
Jestem ciekaw, ile byłoby kolizji.
Ale co, wszyscy skautami, czy co?
Ale na ograniczeniu, 10 na godzinę.
Wszyscy skautami?
Nie, normalnie, my skautami, piloci skautami, reszta ciężarówkami.
No to dwóch pilotów, czy tam jeden pilot by wystarczył.
Dwóch.
No, też dzisiaj
Pilotów z tyłu, drugi z przodu.
nad tym myślałem właśnie.
Już mówię, że ja nie chcę być pilotem.
Mogę ja być mrugo, jak chcesz.
Ja mogę pilotować też, nie? Dzisiaj sobie trochę
Nie, na razie mamy tego.
skautem sobie trochę dzisiaj pojeździłem, nie ma tak źle.
Igora i ja na razie z pilotami.
Koks.
Chyba że zrobimy w sobotę międzyfirmowy.
Z kim?
Możemy.
To szwagier z nami pojedzie. Bo ja pojadę tą firmą chyba.
Szwagier będzie puszował. Szwagier, ty spuszujesz wszystko, co nie?
Bo ja pojadę scoutem.
Szwagier tutaj
Bo by trzeba jakąś większą firmę ogarnąć jeszcze.
Tam szwagier, ja tam mam menedżera, ale... Czy tam szefa.
To żeby nas było 10 osób i w drugiej firmie 10 osób, to było fajnie.
Ale ja drugą firmę nie ogarniam. Ja mam czas na to, żeby ogarniać drugą firmę. No chyba, żebym zaczął grać na drugim koncie, a nie wiem, czy mi się tam chce grać. To mam mały level.
Ale ja mówię ogólnie o jakiejś firmie do konwoju, nie?
No, tylko trzeba kanały porobić, ja tam zrobię na razie jeden kanał do firmy. Trzeba zrobić kanał do klanu, do akademii. Strefy. Bo dzisiaj przyjąłem... Hubert jest? Czy nie ma Huberta?
Ale Hubert żyje. Chyba. Tylko że one...
Huberta żem dzisiaj... O ciul, się odjebało!
Nie wiem, co się odrywało.
Jebany scout pod prąd jedzie.
No kurwa mnie też zepchał.
Wiesz, może lubi jechać pod prąd.
Ja tu już po trawie jechałem, stary.
Wiesz, może jak lubi jechać pod prąd, to czemu mu zabranić? Przecież i tak tam jest ograniczenie. Co to ma być?
Kolejny kurwa debil z ciężarówką pod prąd. To pierdala. Tam przehamować trochę, bo... Odpierdalają.
No, to za szybko.
Patrz, kurwa! Patrz, dawna! Patrz!
<laughs> Widzę! Normalnie salto wyjebał.
Co tam się wydarzyło u was już?
Jedzie się gościu tak się patrzy, a on leci na mnie, ja pierdolę.
Noobs.
Tak w powietrzu leci?
No, wydupiło go w powietrze, zaczął lecieć, kopyrki robić w powietrzu.
Normalnie salto pierdolnął, nie? <laughs>
A Kuma chyba we mnie zajebał <laughs> tym skautem.
To było dobre, kurwa. Tak jadę, jadę, za chwilę patrzę, auto leci. I frugo bokiem, kurwa. A za nim scout.
A Kuma zapierdolił we mnie, nie?
No. A ja bym w niego, tylko go ominąłem.
Ja pierdolę. Ja tam pachołka zgarnąłem, ale nie miałem już jak się ratować, nie?
Fajnie naczepa ci poszła bokiem.
Ja tylko się ratowałem tak, żeby nie jebnąć tego, co leciał, nie? Ciężarówką w powietrzu.
Ciężarówką w powietrzu.
<laughs> Normalnie salto wyjebał.
Wiecie co, ja nie wiem, jak to wyglądało, ale...
Zobacz sobie na live jest.
Na live?
10. minuta bodajże, albo 9.
Aż zaraz sprawdzę.
Ja pierdolę, co to się odjebało.
Nie wiem, co ci się odrypało tam.
No, od 9 minuty gdzieś tam będzie. 9:30 może gdzieś tak.
Kolejny debil jedzie, wyprzedza na łuku.
Byli na żywo. Landowka śmierci XD.
Wow! Widziałeś? Debila na milimetry. Kolejny.
Ale...
Debile.
Tak z ciekawości, ile wy macie tam FPS-ów?
Kolejny. Wow! Ale poleciał.
Ja nie wiem.
Ile masz?
Wypadek.
Nie wiem ile mam.
Wypadek.
Tak szczerze to nawet nie wiem jak to sprawdzić, kurwa.
Ale zajebał gościu.
Nigdy mnie to nie interesowało.
Ale gość poleciał. O, Kuma jest tutaj, stoi na środku drogi. <laughs> Pod prąd toczy się. Wow! Ale go zawinęło.
Dobra, Furgo, ja idę tam do bota Igora, żeby sobie posłuchać muzyki.
Okej.
Możesz zmieniać u niego muzyki?
Nie.
Tak sobie pozmienisz.
Widziałeś tam, jak tam się ładnie jebli? Stali? Pod prąd?
User left your channel.
Nie.
Za daleko byłeś. Ale ładnie pływał.
To co drugi ładnie fruwa.
Coś pusto nagle się zrobiło. Coś osób. 7 teraz, 6, 7.
No taka trochę chujowa godzina jest. To za 2 godziny to będzie pełno, nie?
Patrz, patrz, patrz! Jak go miota, <laughs> widziałeś?
No.
No nie widziałeś, za daleko byłeś.
Widziałem.
Jak zygzakiem jechał.
No. Po wojaku.
Wow!
<laughs>
A go scout podbił do góry.
User left your channel.
<laughs> Ja to się nie bało. Wiecie, się jedzie, nagle dup do góry wyleciał. Ja pierniczę.
Shut up.
Patrz, jedzie. Debil.
Uważaj, jakiś random wyprzedza dafem. Freedom style. Zaraz będzie miał style. Jego furgo <laughs> skosi na zakręcie. Uważaj, wyprzedza się.
Ło, ale mu się wisło. <laughs>
Tu na tej lądówce to by trzeba było mieć zderzak jak ten.
Wow! Tak, milimetry do skauta się po środku drogi jechał i się minąłem na milimetry, kumasz?
No, ja go przyrysowałem. <laughs>
To debil.
Ty się kurwa cieszysz.
What the fuck are you doing, idiot?
Policja jedzie, uwaga, policjant jechał.
Fucking purple car.
Jechał admin.
Wszystko jest na YouTubie, jak wyprzedzasz na trzeciego pajaca.
Skauta między jechał ten i ciężarówka, admin i ciężarówka. No nie wiem jaki admin. Chyba nie Polak. Widziałeś?
No bo tam jakiś koleś coś wyzywał, nie?
Wow! Widziałeś admina?
Widziałem, widziałem.
Ale jaja.
No i dobrze, niech pilnują tutaj porządku. Ale ci powiem, oni tu mają przejebane na tym odcinku drogi, nie? Ci admini. Mają co robić.
No znowu Wiesiek jedzie, ja pierdolę. Przecież ja go dziennie chyba z 5 razy spotykam. Jak lagi.
No, cofło cię trochę.
Ale cofa. O kurwa, to się odpierdala. Kurwa, skauty po rowach stoją.
Ale ci pewnie ma się też coś dziwi, że tak niektórzy jeżdżą, nie?
A.
Jak tu dzieci po 5-6 lat też grają. I czemu ty jedziesz w prawo?
Prawo jest. W lewo?
W lewo.
A, to w lewo. Pilot, stój, kurwa, cipo. Nie, prawo, ale dobra.
No na Magdeburg, nie?
No dobra, no to okej. Musimy gdzieś stanąć, bo ja nie mam na Magdeburg, takie stanę tutaj na szybko. No dalej może.
No jedź, jedź.
Stań tu.
Stajesz?
Stań, bo ja muszę sobie zmienić.
No to stanę, cię wyprzedzam, to się stanę przed tobą.
Magdeburg.
Tak.
A ty chcesz przez Lipsyga przejechać, czy gdzie ty chcesz jechać?
No, przez Leipzig,
Dresden tak dalej, tak? Ja potem równo.
Dresden, no. No, dokładnie.
Dobra, no to mam. Jedziemy.
Kurwa, 47 już, dawaj ciśniemy, bo ja zaraz muszę spadać. W sumie już powinienem spadać. Ale pojadę jeszcze aż do trzeciej.
Nie mam uszkodzeń. 1% naczepy, dwa ciężarówki, nie ma źle.
Spadła mi. Przed. Nie mam czasu.
Bagier. Bagier Antek. Aha, on poszedł. O ludzie. A mi się już nie chce. No ale mi się nie chce.
To wieś tego?
Czemu?
No?
Wieś tego?
No ogólnie mi się nie chce grać już na ETS-a. Chyba był ten Aragon, ten co ja tam. Chyba. Polak jestem Predatory. O nie. Już ma nick ciemny niebieski. Ja ze dwóch będę musiał iść tak, że chyba będzie dobre kończył.
No, ja muszę zaraz spadać.
No to jedziemy na stację benzynową i a EZ2, a ty spadasz.
Dobra. Najwyżej potem wieczorem się zrobi jakiegoś dłuższego.
To co? Jest M.
Najwyżej wieczorem się zrobi jakiegoś dłuższego live'a albo coś.
No spoko. Ja pewnie pójdę za chwilę do Bancuja na live'a pilnować. Nie widziałeś tego, nie?
Nie.
Jak on zajebał. Płota.
Dobra, ludziska. To by w sumie było na tyle. Ja na razie z ETS-a wychodzę. Co ty robisz, debilu?
Tak, taki szybki live kończymy. A potem wieczorem może jeszcze coś zrobimy dłuższego.
Także...
Dzięki, na razie, elo.
Myk.